Jej ubranie było nasączone naftą, która pali się tak długo, aż zrobi z człowieka naturalną świecę.
Czego pan chce?
Niedługo w budynku nie będzie żywego ducha, a i niebezpiecznie samemu w takiej pustelni.
My się nie boimy.
Obdzwoniłam wszystkich znajomych, nikt jej nie widział. Telefon mamy rozładowany.
Wygląda, jakby wyszła na chwilę, miała zaraz wrócić. Jakby ktoś ją wywołał. Może sąsiad?
Tu nie ma sąsiadów. Rakowicz wszystkich wykurzył, została tylko mama. Zgłaszam zaginięcie mojej mamy. Od kilku dni nikt jej nie widział. Nie da się z nią skontaktować. Proszę przyjąć zgłoszenie i zacząć jej szukać.
Po krzyku. Kolejne mieszkanko oczyszczone.
W Warszawie zaczyna się robić ciasno. Jest coraz mniej budynków do przejęcia, a wielu chętnych do podziału tortu.
Mam tutaj rozkaz utworzenia nowej specgrupy, no i twoją nominację.
Kamienica została przekazana prawnym spadkobiercom.
Nie było żadnych spadkobierców. Wszyscy zginęli w czasie wojny.
Pan Abraham musiałby mieć teraz 108 lat.
Medycyna cały czas idzie do przodu.
Na złodziejską reprywatyzację jest społeczne przyzwolenie. Dlatego media nie chcą tego pisać ani mówić. A policja i politycy odwracają oczy. I na tym podłożu wyrasta przestępczy układ sędziów, prawników, prokuratorów, urzędników, elit państwa.
Pani jest młoda, życie przed panią, kariera. Po co to pani?
Przecież pani jest policjantką, powinna pani pomagać takim ludziom.